Tutaj taka maleńka solóweczka była, to i była partnerka, to ja jestem wąsy mi przyklejone i tak dalej. O, a tu kronika filmowa nas robiła na Nowym Świecie.
Tu cały zespół.
Cały zespół, o to ja jestem. Orkiestra tutaj była, bo to Smoczyński prowadził. To jest Rosiewicz, ten co z Muchą teraz występuje.
Tak, powie.
No, on był młodszy. O, tutaj na obozie takie chyba w Turczynku.
A który to był rok, jak pan tu się pojawił, chcąc się nauczyć tańczyć?
Wie pan, no dawno, sześćdziesiąt lat i proszę panią, jestem żonaty.
Tak. A ile pan ma lat?
osiemdziesiąt siedem, osiemdziesiąty ósmy rok zacząłem.
No to to.
sześćdziesiąt lat już nie mam nic wspólnego z baletem. Bo żona by powiedziała, albo ja, albo balet. Wie pani, ja dużo mam zdjęć. Ja sobie nieraz w albumie prze-, przerzucam i
To mógł być pięćdziesiąty jakiś czwarty, piąty.
Historia ze zdjęciami zaczęła się podczas porządków. Myśmy tutaj postanowili zrobić porządki w najgłębszej i najstarszej piwnicy, do której rzadko kiedy się zagląda, ponieważ mamy całą masę różnych rzeczy, które są nam potrzebne do działań, no to w którymś momencie dojść do tej ostatniej piwnicy trzeba było. Tam są jeszcze instrumenty pewnie pamiętające lata sześćdziesiąte czy siedemdziesiąte w dobrym stanie, więc my je trzymamy, bo czasami robimy różne dziwne rzeczy. No ale trzeba je było poprzekładać. Ja tam zszedłem, żeby zobaczyć, co, co tam jest. No i szczęście w tej całej sytuacji takie, że ja po prostu jako fotograf od razu zwróciłem uwagę na to, że leżą albumy do negatywów. Gdyby nie, to być może ktoś by je przełożył na półkę obok, robiąc porządki, układając. Ja wyciągnąłem rękę, trochę się na początku zmartwiłem, bo na wierzchu były puste. Ale pomyślałem sobie, że możemy je wykorzystać do zajęć, pokazać młodym, jak to kiedyś wyglądało, jak się przechowywało negatywy, no ale okazało się, że pod spodem jest dziesięć albumów, które są pełne. Pełne i po takim szybkim przejrzeniu tych zdjęć pod światło negatywów okazało się, że bardzo różne, bardzo ciekawe. Większość tych fotografii to są fotografie, które były wykonane na zajęciach, zostawione, bo w miarę poprawne na, na później, ale myślę, że nigdzie nie publikowane.
Jak ja to usłyszałem w telewizji, mówię, kurczę, to ja się tu wybiorę. Ja przychodziłem tutaj, no, jakieś około pięciu lat. No to jeszcze tu nic nie było, przecież trasy nie było. Później to żona mi już nie pozwoliła. Już mówi, o nie, bo tam dziewczynki, tam koleżanki, no to wiesz, już tego, tego. Od tamtej pory to siedemdziesiąt lat tu nie byłem, no.
O, jeszcze to...
pięćdziesiąty siódmy rok. Z, y, album Dzieci Warszawy, prawda? Tak.
Tak, jak najbardziej.
I, i, i pan był od początku w tym zespole?
No nie, to kolega był od początku, natomiast ja, no tak trochę później zacząłem od wakacji, chyba to była szósta klasa.
Kolega. Który to mógł być rok, pamięta pan?
O kurczę, no pięćdziesiąty cztery, coś, coś takiego.
Aha.
Byłem harcerzem w szkole, no i druhna, druhna mówi, no czy ja bym chciał pojechać na wakacje.
Mhm.
Mnie tu przywiozła i stąd pojechałem razem z zespołem. Do pierwszy chyba był turnus, był w Falentach. Później był w Turczynku, raz, drugi, a później jeszcze do N R D żeśmy wyjechali. Też jakoś tak w czasie wakacji, jak to było jakieś tam spotkanie młodzieży. Nie miałem nic do czynienia z tańcem. Natomiast tu jak mnie ta druhna przyprowadziła na obozie, to drążek i... No i tam trzeba było skakać i piruety i nie, pani Poreda nam ćwiczyła, pani Nowakowska później układała i myśmy w dzień ćwiczyli, poszliśmy spać, a zespół Śląsk się organizował w tym czasie. I tam też był razem skoszarowany z nami, ale oni to ćwiczyli jak nas nie było. No bo była tam piękna, duża sala, to w takim zameczku oni tam ćwiczyli. No a w ogóle to tych występów mieliśmy, no i w Pałacu Kultury, już było po otwarciu Pałacu Kultury, to na sali kongresowej, no elegancko, cały zespół występował. A największe przeżycie w tym czasie jako dzieciaki, no to nie pamiętam dokładnie, czy to było na tyłach hali Mirowskiej, w tej hali sportowej, czy to było w, w Urzędzie Rady Ministrów. No, w każdym razie duża sala, to co ze sceny było widać, duża sala i dwa pierwsze rzędy puste. A dalej ludzie siedzieli, widzowie. No i Bierut, prezydent, no i myśmy tam swoje, że tak powiem, odtańczyli. On nas poprosił i tak wszyscy za tego taki skupieni, tak, no żeby dotknąć, no prezydenta, no niektórych to nawet na ręce, na kolana wziął tych dzieciaków.
Jakieś kontakty z niektórymi pozostały? No bo
To też właśnie z kolegą. Kolega mieszka na Żoliborzu naprzeciwko mnie w tej chwili, a ja tam mieszkam no około piętnastu lat.
z kolegą.
Ja nawet nie wiedziałem, że on tam mieszka. Wyszedłem z domu i tak, to jest niedaleko bazaru na Wolumenie. Stanęliśmy naprzeciwko siebie.
I tak się przyglądamy. I Janusz do mnie mówi, my to się chyba skądś znamy. Ja tak mówię, patrzę, no, no może się znamy. No i gadu, gadu. Okazuje się, że przecież żeśmy razem tańcowali tutaj. No i tak od słowa do słowa to do dziś trzymujemy taki kontakt. No miłe wspomnienia. Tak patrzę, tego albańskiego jakoś nie, nie trafiłem.
Ku, o kursulmo, tak?
O kursulman. <laughs> W takim kubeczku na głowie.
To to nie.
Taki filcowy kubeczek, takie piękne buciki z takim podniesionym
To...
Takie ciżmy.
czubkiem, takie ciżmy, no i skarpety z pomponem. A tu jest moja partnerka.
Budynek został oddany do użytku w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku jako kwatera główna Z H P. Był wybudowany ze składek społeczeństwa, harcerzy pod patronatem żony prezydenta Mościckiego. Ale z tego zdjęć nie mamy. Parę lat temu udało się odmyć trochę tą, tą fasadę piaskowca. Ona zresztą jest poddana ochronie konserwatorskiej, bo tutaj na budynku są ślady z powstania, z ostrzeliwania Powstania Warszawskiego. To jest z czasów drugiej wojny światowej zdjęcie, to Centrum Wyszkolenia Sportowego Wehrmachtu stacjonowało w tym budynku. Na drugiej stronie jest Wilm Hosenfeld, czyli oficer Wehrmachtu, który uratował między innymi Szpilmana i pomagał Żydom i pomagał Polakom w czasie wojny. No to jest zdjęcie tutaj od nas. On tu gdzieś właśnie na dole siedzi, gdzie teraz jesteśmy. On był tu dowódcą Centrum Wyszkolenia Sportowego Wehrmachtu. Postać nietuzinkowa. Ma swoje drzewko w Yad Vashem, Sprawiedliwy wśród Narodów Świata. Został aresztowany przez N K W D i w pięćdziesiątym drugim albo w pięćdziesiątym trzecim roku zginął w obozie w Rosji. A M D K to jest siedemdziesiąt lat w tej chwili już ponad tradycji, bo powstał w pięćdziesiątym drugim roku. Tutaj jest napisane, że to była pierwsza tego typu placówka w kraju. Z tego co wiem, powstało ich kilka naraz dekretem Bolesława Bieruta. No i oczywiście kronika zaczyna się od Bolesława Bieruta. Bolesława Bieruta, Józefa Cyrankiewicza i Konstantego Rokossowskiego. To są dwa pierwsze <laughs> zdjęcia z kroniki. No ale potem pojawia...
To też historia.
To też historia, no tak, oczywiście. Ale potem pojawiają się już zdjęcia z zajęć, z pracowni modelarskich, chemicznych, bo
W takich fartuszkach jeszcze wszyscy dzieci.
w fartuszkach, tak.
Chodziłam na kurs kroju i szycia, chodziłam do pracowni fotograficznej i na taniec towarzyski. Od września sześćdziesiątego ósmego roku do siedemdziesiątego trzeciego, czwartego gdzieś tam. Już potem nie, bo poszłam do pracy już i jako technik ekonomista pracowałam w biurze. I przeczytałam ogłoszenie w telewizji, w Kurierze Warszawskim.
I, i,
Liczę, że może koleżanki, koledzy się odezwą. Zostawiłam swój numer telefonu, także tak.
To jest taki rodzaj, nie wiem, podróży sentymentalnej.
Tak, tak. Tutaj poznałam takiego Grzegorza, z którym bardzo dobrze mi się tańczyło. On chodził do technikum hutniczego, mieszkał chyba na Gagarina. Potem on poszedł na Politechnikę, a ja no niestety do pracy.
Szyła pani sobie coś sama potem?
I uszyłam sobie sama spódnicę. Była taka kobieta, która naprawdę uczyła, jak wziąć miarę, jak z- zrobić krój spódnicy, do tego stopnia, że nawet i suwak sobie sama uszyłam. Były maszyny. Bardzo dobrze, że ten dom kultury był, dlatego że moja mama była rozwiedziona, ojciec z alimentami zawsze zalegał, a nawet jak dał, to następnego dnia przyjechał i odebrał. A tutaj było za darmo wszystko. Także można się było uczyć za darmo. Pani od kółka fotograficznego dała koledze aparat, dała kliszę, powiedziała, żeby ten kolega poszedł ze mną, żeby mi zrobił zdjęcia.
To pani jest na tym zdjęciu? Takie piękne zdjęcie.
Tak, tak, tak. Proszę bardzo. Tutaj na tym zdjęciu miałam szesnaście lat. Sukienka wypożyczona z garderoby w Pałacu Młodzieży. Także tak. Zdjęcie ja sama wywoływałam z kliszy i sama na powiększalniku te zdjęcia zrobiłam. Oczywiście pod kierunkiem pani, która prowadziła kółko fotograficzne.
Piorunkiem.
Tu nasze koleżanki, które... które...
Jeszcze, jeszcze trochę i znajdziemy i pana.
Niektóre zdjęcia są fantastyczne, bo są taką klasyką socrealizmu, absolutnie niesamowite.
Prawda, tu.
Podejrzewam, że część tych fotografii to, była, to były fotografie prasowe gdzieś, bo, bo, bo artykuły się pojawiały również w prasie. No ale te zdjęcia też powoli skanujemy troszeczkę tych z albumów, ale ponieważ albumy mamy, jak ktoś do nas przychodzi, to zapraszamy i, i, i można sobie je pooglądać. Natomiast no to, co na negatywach, staramy się w tej chwili zdigitalizować. Mamy swoją stronę na Facebooku, bo to jest takie medium ogólnoświatowe, które pozwala dotrzeć właśnie do, do tych naszych wychowanków, którzy też wiemy, że za granicą żyją. A na Facebooku to jest w tej chwili projekt Historie z duszą. Bo w ogóle nazywa się to Historie z duszą. Udało nam się już pozyskać dofinansowanie na kolejny etap tego projektu i mamy zamiar nagrywać wywiady z tymi ludźmi. Będziemy z nimi rozmawiać, będziemy nagrywać ich opowieści, ale w formie czy to dźwiękowej, czy też wideo.
I to będziemy dokładać do, do naszej historii. Mamy też duże wsparcie dzielnicy, naszej dzielnicy Śródmieście, bo bez nich to nie udałoby się tak tego nagłośnić.
I w fakcie było takie ogłoszenie, że tutaj znaleźli te kroniki takie.
Tak.
I no między innymi przywiozłem takie, miałem dwa zdjęcia jeszcze pamiątkowe. Miałem, jak przyjechał do nas Rosiewicz, pokazać nam, jak się stepuje. W ogóle no, byłem honorowym członkiem Młodzieżowego Domu Kultury, mam legitymację, także no, nawet pan mówił, że takiego jeszcze znaczka nie widział. Były znaczki później, były znaczki, ale takie jak ja miałem znaczek, to nie było tego znaczku. Także w dalszym ciągu jestem honorowym członkiem M D K u.
A znalazł pan tu gdzieś siebie, czy...
Nie, tu przejrzałem wszystkie albumy, ale nie ma w ogóle z tych. Tylko te dwa zdjęcia, to mówi pan, że jeszcze nie zdążył i tutaj do albumu włożyć.
Zaczęło się od tego, że uczył się pan tego tańca tutaj.
Tak, tu, tak. Mój ojciec mnie wygonił, mówi, idź naucz się tańczyć. No i poszedłem, przyszedłem tutaj, tu się nauczyłem. Później się już tak rozkręciłem, że poszedłem do Pałacu Kultury. Tam był dużo wyższy poziom, no to tam znowu, tam się uczyłem, a przychodziłem, tu przekazywałem. W niedzielę rano zajęcia prowadziłem i tu przekazywałem.
Świetne.
Popołudniami robiliśmy, zabawy były. Raz w miesiącu orkiestra grała, a tak to przy adapterze oczywiście, płytach winylowych, które jeździłem po Warszawie, szukałem. Jak się w siedemdziesiątym piątym roku już ożeniłem, no to już to się rozkończyło, już człowiek już poszedł w swoje strony, już ten całkiem inaczej już to wszystko poszło.
A zawodowo? Czym, kim pan jest?
No ja y, y, pracowałem jako elektryk na wysokich napięciach, później przeszedłem na, y, na, do innej pracy i wreszcie skończyłem, że trzydzieści lat serwisowałem elektronarzędzia. Także czterdzieści sześć lat pracy miałem.
Tańczy pan dalej?
No teraz już nie, no znaczy gdzieś tam jak jest jakieś uroczystości domowe, no to oczywiście pierwszy tancerz.
Zachęcam też wszystkich, którzy tutaj chodzili na zajęcia, bo poza tym, że wiemy, że przewinęły się przez nasze mury różne sławne osoby. Chronologicznie w Dzieciach Warszawy zaczynał Andrzej Rosiewicz i wiem, że potem uczył tutaj stepowania też. Agnieszka Kozyra, Paweł Althamer z artystów, Jurek Owsiak uczył się grać na perkusji, Jasia Jabłczyńska w Fasolkach występowała, więc tutaj się przewinęło cała masa ludzi i bardzo wiele jest osób takich, które zaglądając do nas z różnych powodów, czy to prowadząc warsztaty, mówi, a ja też tutaj chodziłem. No ale, ale ci znani to jedno, a ci nieznani, ci nieznani czasami mają niesamowite historie. Pan był u mnie w piątek, który opowiadał, jak to właśnie występował w latach pięćdziesiątych w Dzieciach Warszawy i on przychodził, półsierotą był, przychodził tutaj na zajęcia, a równocześnie na te zajęcia czarnym Mercedesem ochrona przywoziła córkę pana ministra Hilarego Minca, a ona grała kurczaczka.
dwadzieścia filmów, sto sześćdziesiąt klatek, album do negatywów, tak?
I to są... E, no tu jest, tu jest czas, tu jest czasami więcej, tak, tu jest czasami więcej, a czasami mniej. To jest taki bezkwasowy papier, który pozwala no, zachować w dobrej jakości negatywy sześć na sześć, średni format.
Ale wspaniale.
To jest akurat stadion Legii, dawny jeszcze. One są opisane tak nie do końca, dlatego że na okładce mamy napisane Spartakiada sześćdziesiąt dziewięć. I tutaj rzeczywiście są zdjęcia ze Spartakiady, więc zakładamy, że to jest Spartakiada sześćdziesiąt dziewięć, ale tych fotografii ze Spartakiady jest kilka, a poza tym są właśnie fotografie na przykład panów przed autobusami.
Oho.
Podejrzewamy, że jest to zajezdnia Łazienkowska, bo tutaj przed budową trasy Łazienkowskiej była zajezdnia autobusowa. I sądząc po niedoskonałości tych zdjęć, one są dobre, ale, ale nie, nie świetne, zakładamy, że po prostu robili je nasi uczniowie.
Bardzo, no to jest prawdopodobne.
Mamy już, mamy już dwóch panów, którzy na fotografie w tamtych czasach chodzili, ale nie przyznali się do tego, do tych fotografii. Szukamy nadal autorów. Poza tym, że szukamy osób na zdjęciach, szukamy autorów. Tu są fotografie z, ze Spartakiady prawdopodobnie, albo z letnich Igrzysk Młodzieży i to jest na pewno sześćdziesiąty dziewiąty rok.
A właśnie.
Tutaj też w tym albumie, nie, w następnym, jest budowa trasy łazienkowskiej. siedemdziesiąty, siedemdziesiąty pierwszy, bo tu widzi pani, ja mam jedno z tych zdjęć wywołanych, tu jest jeszcze budynek M D K bez trasy łazienkowskiej.
Tak.
I samych zdjęć mamy koło dwóch tysięcy, tych odnalezionych. Co na nich jest, do końca nie wiemy, bo te opisy się nie do końca zgadzają z tym, co jest.
Zgadzają, no.
A ponieważ robimy to z młodzieżą, bo taka nasza rola, no jesteśmy placówką oświatową, to młodzi ludzie skanują po trochu. Myśmy nie, nie usiedli i nie zeskanowali tego wszystkiego naraz. W tej chwili mamy koło trzystu zdjęć zeskanowanych, więc jeszcze większość przed nami. I co odkryjemy? Nie wiemy, pewności nie mamy.
Ta, tak, od siedemdziesiątego drugiego do siedemdziesiątego siódmego roku.
Chodził pan tu kiedyś?
Chodziłem ze szkoły podstawowej, była sto osiemdziesiąta szósta na przy ulicy Czerniakowskiej. W tej chwili jest tam liceum tylko pedagogiczne. W tygodniu były zajęcia, bo to było jeszcze nie tylko z plastyki zajęcia i tylko były tańce w strojach historycznych na pierwszym piętrze. Było bardzo fajnie tutaj, bardzo lubiłem te zajęcia.
A przyszedł pan tu, żeby kogoś spotkać, czy siebie odnaleźć?
I zobaczyć, no też żeby, też żeby może ktoś przyjdzie z, może z klasy, że siebie odnaleźć na zdjęciach, ale na zdjęciach się nie odnalazłem. Akurat w tym taka mało jest zdjęć właśnie z tego przydziału. Dostałem trzecią nagrodę w konkursie, to był siedemdziesiąty czwarty rok, w konkursie Stop Dziecko na drodze. Uroczyste wręczenie tutaj było w, w, w M D K u, ale akurat na odrę zachorowałem. I bo w gabinecie dyrektora mi wręczano nagrodę.
Ale to był aparat A M I. A kolega, który też chodził tu na plastykę, Waldek Bobiński, dostał pierwszą nagrodę.
Przyjemnie tak wracać do wspomnień, prawda?
No i przyjemnie, przyjemnie. Znalazłem koleżankę, Monikę, do, do Rzecz Giers. No ona jest teraz na, jest nauczycielką na Ursynowie. Wiem, że ta koleżanka ma tak pamięć wzrokową, że, że ona od razu nazwiska rzuciła. Szkoda, że dzisiaj nie ma, bo dzisiaj jest w pracy. Byłem mieszkańcem Parku Łazienkowskiego, bo mój pradziadek, prapradziadek był jeszcze daleko, wszyscy pracowali w parku, byli pracownikami Parku Łazienkowskiego. Park Łazienkowski postanowił zakładać muzea w tych miejscach, tam gdzie ja mieszkałem po sąsiedzku, to jest Muzeum Jeździectwa i Myślistwa. I ja pojechałem na kolonię i jak wróciłem, to już na Targówek trafiłem, do nowego domu, dwa tygodnie eksmisji. Bardzo duży żal.
Trzeba powiedzieć, że takich inicjatyw, które polegają na tym, że ktoś odnalazł jakieś ciekawe zbiory, jest w Polsce bardzo dużo. Są to właśnie inicjatywy społeczne, które my nazywamy archiwami społecznymi i one są tworzone i przez stowarzyszenia, i przez fundacje, i przez biblioteki czy domy kultury. W Polsce jest ich aż ponad siedemset. Centrum Archiwistyki Społecznej to jest taka instytucja, która działa od trzech lat i oferujemy zarówno takie bezpłatne narzędzia, portale, gdzie można zbiory udostępnić, ale także właśnie taką wiedzę ekspercką. Z nami też można się bezpośrednio skontaktować i zapytać, jak się nimi dobrze zająć i jak sprawić, żeby one były szeroko dostępne. Zapraszamy na naszą stronę w w w kropka c a s kropka org kropka p l. Tam są wszystkie kontakty, bo oprócz tego, że mamy takie działania stałe, webinary czy takie konsultacje z ekspertami, to można po prostu do nas zadzwonić czy do nas napisać z indywidualnym swoim problemem czy z pytaniem, jak w ogóle zacząć, bo na przykład natknąłem, natknęłam się na ciekawy zbiór i co mam z tym zrobić. Można też i poszukać swoich przodków, i jakichś miejsc, które się pamiętało z dzieciństwa, albo miejsc jeszcze z dalszej przyszłości, której nie pamiętamy, tak jak właśnie nasza miejscowość kiedyś wyglądała. No, historia kamienicy to nie tylko przecież historia jej architektury, jej losów chociażby wojennych, ale też historia ludzi, którzy w niej mieszkali. Więc to pole dla archiwistyki społecznej jest nieograniczone i bardzo nas cieszy, że ono, że ta idea taką popularność zyskuje w Polsce.
Szuka pan siebie też tutaj na zdjęciach?
Yy, szukam, oglądam. No to wie pani, to miłe wspomnienie jest. Sprzed lat, powiem pani, sześćdziesięciu mniej więcej.
To takie.
Tak teraz myślę, że jako dziesięciolatek chyba tutaj trafiłem.
I do jakiej sekcji, gdzie co?
Do fotografii.
Fotografii, tak?
Tak.
Czyli mogą się trafić w tych negatywach i pana, prawda?
Mogą, mogą się trafić, mogą się trafić, ale to nie wiem, czy sobie przypomnę wszystko. Przychodziłem jeszcze jak byłem w szkole średniej, w liceum, to jeszcze pamiętam, że wpadałem tutaj. Natomiast potem już jakoś tak, że tak powiem, emocjonalnie tylko.
Co to jest? To jest taka potrzeba zetknięcia się ze swoją własną historią?
Wie pani, Na pewno ze swoją historią. Natomiast wie pani, tutaj jest jeszcze rzecz, przynajmniej w tamtych czasach, dla mnie ważna, myślę, że dla moich kolegów, dla naszego pokolenia ważna, że fotografia jako taka była dziedziną dosyć drogą jednak.
Mhm.
I tutaj mieliśmy jakieś zaplecze, że mieliśmy materiały, mieliśmy sprzęt fotograficzny i można się było naprawdę dobrze nauczyć. To już nie było tak, że sięgało się do zasobów rodziców, że prawda, a mama daj na film, a tata daj na wywoływacz, utrwalacz, na chemię, na to wszystko, a kup powiększalnik, a to wszystko.
No.
Nie, to, to właśnie tutaj było. Można było po prostu rozwijać się dzięki temu.
Tak.
Bo nie pamiętam, chyba dwa razy w tygodniu były te normalne zajęcia, na które przychodziliśmy.
I tam się pan uczył.
Tak, oczywiście. No, zawodowo i fotoreporterem byłem całe życie.
A zawodowo?
Całe życie byłem fotoreporterem, teraz jestem na emeryturze i, i też fotografuję.
I też.
Kilka osób, z tego co wiem, zajęło się poważnie fotografią i
Ciekawe, czy też będą chcieli tu przyjść.
mam nadzieję, zobaczymy. No to wie pani, trudno powiedzieć, no bo to jednak no, wszyscy mamy te około siedemdziesiątki, prawda, czy ponad siedemdziesiąt.
No.
Dzisiaj się zaczęło kolejny element przebudowy trasy łazienkowskiej. Zdjęcia. Teraz zacznę oficjalnie. Szanowni Państwo, jest mi bardzo miło, bo bez współpracy z dzielnicą.